No i taki to już mój żywot człowieka poczciwego. Człowiek wraca z jednej trasy, ubiwszy jednocześnie setki owadów, a za chwilę musi lecieć w następną. I po to się kupuje takie samochody, bardzo funkcjonalne, multidyspozycyjne, bo ja muszę nie tylko zawieźć dzieciaki do szkoły od czasu do czasu, przejechać się w siedem osób, ale muszę także wykorzystać ten samochód w wielu innych aspektach. Teraz w długi weekend woziłem najpierw jedną motorówkę na przyczepie, potem drugą motorówkę elektryczną na przyczepie, a już teraz wiem, że niebawem będę zabierał się na pojeżdżawkę, na tor wyścigowy i w tej oto pięknej, krytej lawecie kryje się mój Ariel Atom. Także to Volvo X C dziewięćdziesiąt, T osiem, chociaż hybryda, chociaż plug-in, chociaż samochód nielekki przecież, no u mnie łatwego życia nie ma, bo u mnie żaden samochód łatwego życia nie ma i on będzie te przyczepy targał, tak jak wszystkie inne moje poprzednie samochody to robiły. Żeby przyczepę pociągnąć bezpiecznie, żeby czuć się w trasie czy w mieście z takim dodatkowym ładunkiem bezpiecznie, trzeba wszakże spełnić pewne kryteria. Tutaj wszystko musi grać, tu nie może być żadnych niedoróbek. Tu jest troszkę tak jak z jazdą samochodem, lotem samolotem czy pływaniem po wodzie. sto procent rzeczy musi się ze, ze sobą zgadzać. Czyli muszą być odpowiednie gniazda, muszą być odpowiednie złącza, musi, musi być odpowiedni hak, musi być odpowiednio wyspecyfikowana przyczepa, żeby to wszystko ze sobą współgrało i współpracowało. Zwróćcie uwagę, że Ariel waży co prawda tylko sześćset kilo, ale ta przyczepa też nie jest lekka. To jest konstrukcja, która została wykonana na zamówienie. Jeszcze się o niej dużo dowiecie w tym odcinku. I jest dedykowana do przewozu tego, ale oczywiście nie tylko tego samochodu. Żeby nie było, mam kategorię B plus E, bo zaraz będą pisać, o panie Adamie, na taką przyczepę to trzeba mieć kategorię. Mam, kiedyś woziłem rajdówki, wyścigówki na przyczepach, także naciągałem się tych przyczep w swoim życiu naprawdę bardzo dużo i wiem, że ta dodatkowa kategoria bardzo mi w moim życiu pomaga. Jak to wszystko wygląda? Kiedy kupowałem ten samochód jako półroczne, używane już auto, po testowe, podziennikarskie, ono nie miało haka holowniczego, bo rzadko która testówka ma hak holowniczy, żeby koledzy <laughs> po piórze nie budowali sobie domów i nie robili przeprowadzek aż tak tymi samochodami testowymi. Także haka nie było. Zwróćcie uwagę, że jak się montuje hak holowniczy, w niektórych markach wymagane jest na przykład inne tylne zawieszenie. W niektórych markach wymagana jest dodatkowa chłodnica, na przykład skrzyni biegów, albo dyfrów, albo czegoś. No, różne rzeczy, różne bajki, no nie bajki, no różne rzeczy, które trzeba spełnić, nagle nam się tutaj pojawiają. Cóż poza tym, przyczepa to jest konstrukcja solidna. Jeżeli przyczepa jest nowa, to wiadomo, wszystko działa. Te cięższe przyczepy muszą przechodzić przeglądy okresowe i to też jest dobre, bo wtedy mamy pełną świadomość, o właśnie, źle podpięta wiązka, tak jak ja to zrobiłem, już by się szargała nam tutaj po ziemi i po pierwszych paru kilometrach jestem więcej niż pewien, że wiązka po prostu przestałaby istnieć, Elektry- elektrykę by szlak trafił, bo by się to wszystko nam Trzeba to zrobić tak, w oplocie, tak zwanym własnym. O, tu się ten hak wbija. Dzisiaj to jest bardzo proste. Im więcej bolców, tym nowocześniejszy hak. O, tu jeszcze sobie sprawdzę, o, czy wszystko jest podokręcane. Nie muszę stosować przelotki. Przy starszych przyczepach muszę stosować przelotkę dziewięć trzynaście bodaj. Te bolce też się różnią w zależności od y, daty wyprodukowania y, przyczepy. Zawsze trzeba pamiętać o tym dodatkowym zapięciu. Jest ono o tyle ważne, że raz, jak przyczepa nam się, nie daj Boże, wypnie, a jedziemy, to ona nie zostanie, tylko pojedzie z nami, ale to jest także zabezpieczenie przy ewentualnym wypięciu się przyczepy podczas hamowania. Że ta przyczepa nie najedzie i nie zmiażdży nam połowy samochodu, tylko być może ta linka zminimalizuje też nacisk dyszla na tylną część samochodu i tak szkody będą na pewno ogromne, także warto tutaj niczego nie przeoczyć. Warto jest tę przyczepę podpiąć tak, żeby szesnaście razy wszystko sprawdzić, ale żeby się na pewno wszystko zgadzało. Wpadliśmy na szybko do domu Volvo, żeby się zapytać Rafała, cześć Rafale, o wszystko to, co jest związane z oryginalnym hakiem holowniczym.
Cześć Adam.
Można go zamówić w samochodzie jako nowe auto, można go później domontować. Także ci, którzy mają to bez haka, mogą też liczyć na to, że mogą sobie ten fabryczny hak do swojego samochodu założyć. Prawda to czy nie?
Prawda, jak najbardziej. Polecam również takie rozwiązanie, jeżeli ktoś nie jest pewny bądź nie chciałby zainwestować od razu przy zamówieniu samochodu tej funkcji, możemy to dołożyć w trakcie użytkowania samochodu.
Mhm. Mhm. I to będzie taki sam hak dokładnie jak ten zamontowany fabrycznie w nowym samochodzie, prawda?
Tak, to będzie ten sam hak, funkcjonalność jego będzie również taka sama.
Mhm. Hak jest w bardzo łatwy sposób wysuwany i wsuwany, czyli chowany do samochodu. Wtedy, kiedy nie korzystamy, nie ciągniemy przyczepy albo nie mamy uchwytów rowerowych, jego w ogóle nie widać w samochodzie, prawda?
Zgadza się. Za pomocą przycisku możemy go schować, zwolnić jakby z zapięcia i chowamy go za pomocą ręki czy też nogi pod zderzak.
Mhm.
Jest on wtedy w ogóle niewidoczny i możemy wtedy kontynuować jazdę.
No i dobra, samochody nam się robią coraz cięższe. Przyczepy ciągamy, rowery ciągamy za tymi samochodami. Jakich dodatkowych przeróbek wymaga Volvo przy zainstalowaniu haku? Czy trzeba jakieś dodatkowe chłodnice montować, nie wiem, do skrzyni biegów? Czy trzeba jakieś przeróbki tylnego zawieszenia robić, czy po prostu montuje się hak?
Na szczęście jest to bardzo szybki montaż. Całość trwa w okolicach godziny.
Mhm.
Dokładamy tylko i wyłącznie moduł sterujący do tego haka i to wszystko.
Mhm. Z tego co wiem, hak współgra też z tymi wszystkimi systemami elektronicznymi w samochodzie, odłącza system Bliss, jest w stanie zrobić test świateł w przyczepie, czyli ta elektronika musi współgrać, nie? Z autem.
Współgra to świetnie, mało tego, naprowadza nas, nawiguje, na przykład podjeżdżamy pod jakąś przyczepę kempingową. Na wyświetlaczu mamy linię, która nas bezpośrednio zaprowadzi pod przyczepę, więc ułatwia to użytkowanie tego haka.
Czyli nawet z kamerami jest zespojony, nie? Ze wszystkimi systemami. A czy jest jakaś współpraca kontroli trakcji i zachowania się samochodu na drodze, kiedy jest hak założony i kiedy ciągniemy przyczepę, czy nie ma ingerencji w te systemy?
Jest ingerencja, świetnie to działa. W pierwszym momencie już tak zwanego myszkowania na przykład przyczepy, systemy już działają i już nam pomagają stabilizować tor jazdy samochodu.
Niby skomplikowane urządzenie, ale naprawdę w wielu aspektach w życiu się przydaje, nieprawdaż?
Ach, pewnie, że tak.
Ach, pewnie, że tak. Pięknie dziękuję za rozmowę.
Dzięki za rozmowę.
No dobrze, przyjechałem w okolice Pleszewa po to, żeby wrócić czymś więcej niż tylko samochodem, bo czegoś takiego jeszcze na podwórku nie mam. Dwóch fantastycznych chłopaków tutaj jest, którzy opowiedzą o tym, co to jest za przyczepa, bo ona jest przewidziana do bardzo specyficznego samochodu, nie? Cześć chłopaki, rękawice macie, to zdejmijcie.
Witam, Adamie.
O, cześć i czołem.
Cześć Adam.
Wtajemniczcie w takim razie naszych widzów, chodźcie tutaj bliżej. Yy, Co ja w ogóle zamówiłem u was? Bo ja tak sam nie do końca wiem, co ja zamówiłem.
No, zamówiłeś specjalistyczną przyczepę do przewozu swojego Ariela Atoma. Oczywiście staraliśmy się wszystkie twoje oczekiwania spełnić. Przyczepa jest wykonana na specjalne zamówienie z obniżanymi indywidualne.
Indywidualna, customowa, specjalnie dla mnie, jedyna na świecie.
Tak, dokładnie. Jedyna na świecie. To
Pierwsza w Polsce na pewno.
I tak ma być. O!
niepowtarzalna pierwsza w Polsce. E, wzięliśmy pod uwagę parametry twojego samochodu, dostosowaliśmy całą ramę, całą przyczepę. Rama jest ocynkowana oczywiście.
Nie, to było...
Dodatkowo na twoje życzenie była pomalowana na czarno, żeby to wszystko nam tutaj się zgrywało pięknie.
Ja to mam życzenia.
E, koła na specjalne życzenie też twoje, które sam wybierałeś.
Mhm.
Wielosezonowe opony, szesnastki.
Szesnastki w przyczepie, szesnastki w lawecie.
Szesnastki, tak.
Kiedyś na trzynastkach się jeździło, to w ogóle, no.
No dzisiaj mamy coraz większe koła w samochodach, coraz większe koła montujemy w przyczepach. Rama jest też specjalnie obniżana, żebyś po prostu miał jak najniższy kąt najazdu. Osie były specjalnie wykonane w firmie Knot ze zerowym kątem wahacza.
Mhm.
No to wszystko po to, żeby jak najniżej. Może potwieramy przyczepę. Tu Karol może zademonstruj.
Karol wie, jak to się robi. Tylko tego klucza muszę nie zgubić potem, nie?
Tak, klapy boczne, klapy boczne, żeby swobodniej wyjść z pojazdu, żeby go móc pospinać.
Bo jak zgubię, to będzie słabo, nie?
To potwierajmy może wszystkie.
Okej. Tak, wy otwierajcie wszystko, a ja będę mówił, skąd pomysł na taką przyczepę. No właśnie, kupił sobie człowiek Ariela, nie wiadomo po co, Atoma. Bardzo mało nim jeżdżę, a z drugiej strony jak będzie możliwość jakiejś pojeżdżawki po torze, czy zrobienia jakiejś imprezy, czy jakiegoś co-drive'u, powożenia ludzi, komercyjnie również, to taka przyczepa będzie ku temu idealna. Poza tym Ariel będzie w niej mieszkał, bo nie będzie mi już zajmował miejsca w garażu, tylko ja go wyprowadzę z garażu, podłączymy to wszystko do prostowników i ten akumulator od wciągarki, i ten od Ariela, i to będzie nowy dom dla Ariela Atoma. Ha, co wy na to, nie? Mi się bardzo podoba. I tu można nawet stanąć swobodnie, człowiek metr siedemdziesiąt dziewięć, zobacz, podejście jest bez uderzenia w głowę, no ty to nie, no.
Więc tak,
Człowiek wyższy musi się trochę <laughs> pochylić delikatnie. A więc to mamy zabudowę typu, typu kontener z drzwiami tylnymi, dwie klapy boczne otwierane. Z przodu mamy klapę ułatwiającą dostęp do wyciągarki elektrycznej z pilotem zdalnego sterowania.
tutaj mamy pilota.
Furgon ze ścianami izolowanymi oczywiście.
Czyli z każdej strony właśnie, z każdej strony mogę wsiąść, wysiąść, jak gdzieś, nie wiem, w parku maszyn staniemy, tu będzie już przyblokowane innym pojazdem, otwieram sobie z tamtej strony.
Proszę, wręczam pilota.
Cały tył otwierany, cały przód otwierany, to jest niesamowite.
Dokładnie, zawsze mamy możliwość.
No i tutaj ta wciągarka, tak, kosmiczna. Wjeżdżałem ostatnio Arielem na lawetę, jak wiozłem go do Automaniaka na tor w Kielcach i przypaliłem sprzęgło podczas wjeżdżania na garbatkę, dlatego zagadaliśmy z chłopakami, żeby nie wjeżdżać ze sprzęgła, tylko żeby wjeżdżać z wciągarki. I co, Hebel?
Cyk, on. Tu zasilanie.
Zasilanie jest, tak?
Tu wciągarka.
Pilota włączyć bokiem
On. Jest na czerwono. Który jest którą?
i jedziemy.
Masz. O, jedzie. Widzisz?
Czarnym sobie wyciągamy, czer- czerwonym składamy.
Czerwonym składamy.
Oczywiście możesz to robić siedząc w pojeździe, dlatego jest zastosowany zdalny pilot sterowania.
Uh-huh.
Jeżeli by Ci siadły baterie, mamy też dodatkowo opcję tutaj manualnego sterowania wciągarką.
Jaka jest masa tej przyczepy? Bo to też jest wyspecjalizowane chyba jednostkowo, nie?
Dokładnie tak. Przyczepa została dostosowana specjalnie do przewożenia pojazdu Ariel Atom. Masa własna przyczepy to jest około dziewięćset czterdzieści kilogramów.
Ręce obniżyliśmy do tony siedemset, żeby dopasować do pojazdu. Takie było Twoje życzenie, ale zastosowany układ jezdny jest dwie tony siedemset, czyli dwie osie po tonę trzysta pięćdziesiąt, do tego urządzenie najazdowe o masie dwie tony siedemset.
No.
Jakby się zdarzyło ją przeładować, przyczepa na pewno wytrzymie, czego nie proponujemy.
Okej. Nie proponuję. Oczywiście sam Ariel waży niewiele, bo waży niecałe,
Nie polecam.
Niewiele, dlatego
niecałe sześćset kilo. Mam tego Civica jeszcze, który tam waży pod no siedemset tam z kawałeczkiem, nie? To też go będzie można cyknąć.
tak dostosowaliśmy, że będzie dobrze. Jest automatyczne koło podporowe. Może oddam pilota.
Jakie to wszystko jest nowiutkie. Nawet ten hak holowniczy w tym Volvo był montowany dosłownie trzy tygodnie temu specjalnie po to, żeby pod tę przyczepę przyjechać. Tutaj dzisiaj.
Trochę się musimy nakręcić,
Dobrze, dobrze. Nikt, nikt nie mówił, że będzie łatwo.
ale jest zimno, to się przyda. Tak.
Ale jest to porządnie wszystko wykonane. Co to jest tutaj, jak tak patrzę na to wszystko, na te profile, na te silikony, na to wszystko, to jest...
Profile aluminiowe, tak jest dokładnie.
Nie? Żeby to się nie rozchodziło, żeby to nie pracowało. Też to musi mieć sztywność zachowaną, nie?
Dokładnie.
W czasie jazdy.
I teraz, jak będziesz pojazd odpinał, proponujemy zaciągnąć hamulec.
No. Zawsze.
Polecamy zawsze. Yy, zaczep jest z zabezpieczeniem, żeby się sam nie odpiął.
Mhm.
Tutaj jest guzik, którym go odbezpieczamy i w odbezpieczonej pozycji przyczepą kręcimy.
Do góry.
Ona się, ona się sama podnosi się pneumatyka.
A, szyfura podnosi.
Sama się odepnie.
Mhm.
Przy
Bez użycia siły wszystko idzie, no naprawdę.
automaty-, automatycznie się zapnie, już jest zapięta.
Lekko, łatwo i przyjemnie, no. Okej.
Tutaj trzeba z kołem uważać, żeby po prostu trafiło w swoje miejsce.
Koło w koło.
Będziesz je blokował, żeby nie o ramę. Jak widać, koło zapasowe. No i
No kiedyś kapci nałapałem, tak, w lawetach. Już więcej nie chcę, ale niech będzie to koła zapasowe na wszelki wypadek.
także koło jak sobie podwiniesz, tak z czuciem przykręcisz, żeby ono się podczas jazdy nie odkręcało.
Mhm, nie luzowało, no.
Na, na, o tym należy pamiętać. Odblokowujemy hamulec ręczny.
Hamulec, cyk.
I zastosowaliśmy lampy typu L E D w tej przyczepie z dynamicznym kierunkowskazem, co pewnie Ci się spodoba.
No. No jest, to jest Audi Style. I nawet mam A K na numerze rejestracyjnym. Tak sobie zażyczyłem w Wydziale Komunikacji, przyfarciło mi się i tak mi zrobili, żeby było wiadomo, czyja to przyczepa jedzie po polskich pięknych drogach i być może nie tylko. No. Bardzo mi się podoba to, że rzeczywiście jest tak szeroki rozstaw kół, są tak szerokie te osie, że ona jest na maksa nisko, nie? Że jej baza jest już dosłownie tutaj, nie?
Na maksa niska, na pewno będzie stabilna. Zademonstrujemy jeszcze raz, tutaj masz najazdy, no, będziemy wjeżdżać.
Poka, poka.
Nie wjechamy.
Ależ to sprytne jest teraz.
Rączkę na dół.
Tu. Ariel szerokim wozem jest. Ja bardzo lubię zlecać.
I gotowi do wjazdu.
Zobaczcie, dwóch mężczyzn pracuje, a ja tylko patrzę i nadzoruję, co się dzieje, nie? To jest wspaniałe zajęcie. E, uwielbiam to. No i rzeczywiście muszę wam powiedzieć, pamiętacie, że ten Ariel ma nos jak formuła. On ma ten zwis przedni w postaci tej aerodynamiki dosyć długi i bardzo szeroki rozstaw kół.
Tak.
No ona jest na tyle szeroka, że mam nadzieję, że wlezie.
Dlatego patrzyliśmy ten kąt najazdu wyłapać odpowiedni.
No. Ona jest chyba metr dziewięćdziesiąt, tak mi się wydaje, bo sam Ariel jest metr osiemdziesiąt, a ona tu chyba wewnątrz ma metr dziewięćdziesiąt. Takie są te wymiary. To jest kosmos jakiś, po prostu mieć przyczepę zrobioną pod wymiar na zamówienie. Jestem człowiekiem szczęśliwym od dzisiaj, no.
Specjalnie dla pana Adama.
Naprawdę. <laughs> Czego się nie robi dla pana Adama?
Tak. Uchwytów podłogowych zamontowaliśmy w miarę możliwości jak najwięcej, że będziesz mógł sobie też pospinać inne pojazdy.
No właśnie.
Wiemy, że też masz Hondę, yy, którą czasami będziesz mógł tej przyczepie sobie przewieźć.
Bardzo dobrze. Tak. Bardzo uniwersalnie, a najbezpieczniej tak naprawdę krótkim pasem, nie? Za oponę przytwierdzić całe koło, w sensie cztery.
Najlepiej pasem szelkowym możemy Ci polecić. Yy, pasy można u nas nabyć, yy, które sobie spinamy szelkowo.
O. Ekstra.
Nie trzypunktowo, tylko szelkowo.
I o to chodzi. Nie trzypunktowo, tylko szelkowo.
Tak, bo na lawecie spinałeś trzy, trzema punktami, jak są otwory lor.
Zaraz. Za... A, czyli tak. Okej.
Tutaj musisz inne pasy zastosować do spięcia kół.
Dobra, to zaraz ten temat też jeszcze zgłębimy. No i rzeczywiście, jakby tak tu krzesełka turystyczne rozstawić, to i party nieduże. Garden party u burmistrza można zrobić, co? W tej przyczepie.
Oświetlenie wewnętrzne mamy zastosowane jako listwy.
LEDowe listwy.
Proszę bardzo.
O, proszę bardzo.
O, jak ty wszystko wiesz jednak, co się tutaj dzieje.
Teraz na garden party można się już bawić.
O, to, to disco można robić tutaj.
Także
Julka, tańczymy? No.
światła są ukryte.
No. Ależ to jest czad, czyli gdzieś wieczór zapada, jesteśmy na torze, zjeżdżamy tego oświetlone, a to jak w dzień.
Tak. Zapalacie sobie oświetlenie i jest.
Wow. Boże, jak ja lubię to luksusowe życie, naprawdę. No mieć coś, co jest jednostkowe, jedyne i niepowtarzalne. Póki co, mam nadzieję, to...
Póki co tak jest i patent jest taki przewidziany, że no raczej nie powtórzymy już tego, tego modelu.
E... Mhm.
Będzie, jest stworzony dla Ciebie.
Nie będziemy go powtarzać. Na y, podłodze jest jeszcze sklejka wodoodporna, antypoślizgowa, dodatkowo zabezpieczona tym aluminium, żeby to się tutaj nie niszczyło przy wjeżdżaniu
Mhm. No wygląda to wszystko...
i na pewno posłuży wiele lat.
Wygląda to wszystko bajecznie, po prostu. O, także przede mną teraz symboliczne trzysta kilometrów, żeby ten oto piękny dom spotkał się z tamtym oto pięknym Arielem. Tada! Jako że Ariel jest samochodem ekstremalnie niskim, ta przyczepa też jest dosyć niska i ma długie najazdy aluminiowe, ale samochód podniosłem na maksa na zawieszeniu do góry, żeby kąt zjazdu z tej przyczepy był jak najbardziej prosty. Nie, jaki? Płaski? Zbliżony do stu osiemdziesięciu stopni, o tak to nazwę. Kiedyś pamiętam w moich starych lawetach jeden taki najazd, nie dość, że było ponad połowę krótszy, to jeszcze ważył trzy razy więcej niż ten. To spięcie samochodu pasami też wydaje się, że przecież ojej, i tak stoi na biegu i na ręcznym, to się nie przemieści. Ho, ho, uwierzcie mi, nieraz mi się zdarzyło, że mi się wyścigówka na lawecie przemieściła jakoś i nie są to wesołe i miłe chwile. Są to zwykle chwile trwogi i grozy. Każde hamowanie staje się opóźnione, no i prędzej czy później fura może nam z tej przyczepy wyskoczyć, także pasów nigdy za dużo. Ja też chciałbym zaznaczyć, że ja nie jestem zawodowym holownikiem, iż zapewne ci, którzy pracują w tym fachu na co dzień, na pewno wykryją wiele błędów, które ja popełniam też, ale liczę na to, że tych błędów będzie wszakże mało i że przede wszystkim nie będą miały wpływu na bezpieczeństwo jazdy, bo ono jest najważniejsze. O, ładniutki po zimie. Już po przeglądzie Arielek, już ma olej wymieniony, już jest cały przejrzany, przesmarowane wszystkie unibole, także auto gotowe na wszelkie torowe szaleństwa. No, <laughs> piękny jest.